Szczęść Boże wszystkim. To kolejny nasz dzień drogi z Miłosiernym. Dzisiaj dwudziestego trzeciego października. Słowo Boże dostaliśmy w Ewangelii o tym, jak Pan Jezus mówi o obłudnikach, którzy potrafią, potrafią rozpoznawać znaki wokół siebie, a nie potrafią rozpoznawać tego, co dzieje się w ich życiu duchowym. Są takie powiedzenia, które wszyscy dobrze znamy. Koniec języka za przewodnika, czy też kto szuka nie błądzi, kto pyta nie błądzi. I te powiedzenia są jak najbardziej trafne i prawdziwe. Aczkolwiek nie we wszystkich sprawach i nie zawsze powinniśmy o wszystko pytać. Bo są takie pytania i takie odpowiedzi, które możemy sami odkryć, które, które możemy sami znaleźć. Dlatego, że każdy z nas przez Boga w sposób naturalny został obdarowany rozumem i wolną wolą, już w momencie, kiedy Bóg stwarzał każdego z nas. I dlatego warto gdzieś sięgnąć do tego skarbca, który jest wewnątrz każdego z nas, w naszym sercu. Może to oczywiście być trudne, czasami trwać nie tylko godziny, dni, ale czasami i lata, może czasem i całe życie. Ale takie odpowiedzi, które znajdziemy sami, takie drogi, ścieżki, które sami odnajdziemy w naszych sercach, są najbardziej cenne, najbardziej wartościowe i najbardziej nas przekonują. Myślę, że to jest jakiś rodzaj miłosierdzia Pana Boga, że właśnie rozumem i wolną wolą każdego z nas obdarował. Że nie musimy ciągle szukać po omacku, że nie musimy ciągle wszystkich czy kogoś pytać o zdanie, ale że te wszystkie odpowiedzi są gdzieś głęboko w naszym sercu. Dlatego może dzisiaj na kolejnym tym etapie naszej drogi módlmy się właśnie o to, abyśmy z tego wielkiego daru miłosierdzia, jakim są naturalne dary, którymi zostaliśmy wyposażeni, abyśmy z tego potrafili korzystać. Pomódlmy się zatem wspólnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś ożywiał nas, abyś dodawał nam ochoty do poszukiwania na czasami może zawiłych drogach naszego życia, pośród różnych pytań, które sobie stawiamy, pośród różnych problemów, które są wokół nas. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś kierował nasze zmysły, naszą intuicję do wewnątrz, abyś dawał nam wytrwałość w modlitwie, w medytacji, w oczekiwaniu na to, jakie Ty dasz nam odpowiedzi. O to Cię prosimy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Otworzyłem swe Żywe źródło miłosierdzia, niech z niego czerpią wszystkie dusze życie. Niech się zbliżą i zanurzą w nieskończonym morzu łaski z ufnością. Otworzyłem swe serce, żywe źródło miłosierdzia, niech z niego czerpią wszystkie dusze życie. Niech się zbliżą i zanurzą w nieskończonym morzu łaski z ufnością. Pokaż mi, Boże, miłosierdzie, według litości serca Twego. Usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje. Otworzyłem swe serce, żywe źródło miłosierdzia, niech z niego czerpią wszystkie dusze życie. Niech się zbliżą i zanurzą w nieskończonym morzu łaski z ufnością. Otworzyłem swe serce, żywe źródło miłosierdzia, niech z niego czerpią wszystkie dusze życie. Niech się zbliżą i zanurzą w nieskończonym morzu łaski z ufnością. Otworzyłem swe serce, żywe źródło miłosierdzia, niech z niego czerpią wszystkie dusze życie. Niech się zbliżą i zanurzą w nieskończonym morzu łaski z ufnością.